Ready, set, go! Pobudka o 5 była, przygotowania do półmaratonu Spartan były. Kolejny lifehack o tym, jak skutecznie ułatwić sobie życie. Dzisiaj o tym, jak podnieść swoją skuteczność na dowolnym spotkaniu, na którym chciałbyś być liderem, natomiast tak naprawdę jesteś jedną z kilku, z kilkunastu osób. Co wtedy zrobić? Mariusz Michał Świerguła, witam Cię. Naturalne jest to, że jeżeli jesteś liderem, łatwiej Ci jest przekonać ludzi do pewnych rzeczy. Z drugiej strony, jeżeli nie jesteś liderem, a jesteś blisko lidera i masz poparcie tego lidera, również łatwiej Ci jest przekonać zarówno lidera, jak i pozostałe osoby do tych rzeczy. Teraz jak zrobić, że będąc na spotkaniu jedną z kilkunastu, kilkudziesięciu, kilkuset osób, jak zwiększyć swoją skuteczność, swój wpływ? Tak naprawdę wystarczy, że zrobisz jedną rzecz. Pierwsza rzecz to jest to, że musisz ustalić, kto jest liderem. Ustalasz, kto jest liderem formalnym i nieformalnym. Jeżeli to jest jedna osoba, jest idealna. Jeżeli nie, to skupiasz się tylko i wyłącznie na tym liderze, który jest liderem nieformalnym, tak? Bo to tak naprawdę on przewodzi grupie i on kształtuje pewne rzeczy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, zaczynasz się dostosowywać, zaczynasz budować raport z tą osobą, zaczynasz się upodabniać. To znaczy, że zaczynasz się tak zachowywać na poziomie świadomym i podświadomym, że budujesz raport z tą osobą. To znaczy, jesteś prawie lustrem, 80% rzeczy kopiujesz, tak? Tak jak ona stoi, to ty tak stoisz, tak? Tak jak ona mówi, to też tak mówisz, <laughs> wykonujesz bardzo dużo rzeczy po to, żeby się do niej upodobnić, bo wtedy, jeżeli ty się do niej upodobnisz, zbudujesz raport, to było w jednym z odcinków dużo, dużo wcześniejszych, to wtedy ta osoba zdecydowanie bardziej skłonna jest do tego, żeby z tobą rozmawiać, żeby dyskutować i ty masz zdecydowanie większy wpływ na to, żeby ją przekonać. I z drugiej strony, jaki masz wpływ na grupę? No masz taki, że patrzysz, grupa cię postrzega przez pryzmat aureoli tego lidera i wtedy już nie jesteś jednym z kilkudziesięciu osób, tylko swoje argumenty plus tą aureolę będziesz w stanie wykorzystać do przekonania również grupy. Zatem na najbliższym spotkaniu wybierz lidera, upodobnij się do niego, buduj raport dokładnie przez całe spotkanie, oddychaj w takim tempie, jak on oddycha, zachowuj gestykuluj dokładnie tak samo i zobaczysz, że przyniesie to oczekiwany efekt. To potwierdzają badania i to potwierdza moja praktyka. Zatem sprawdź, jak działa to u Ciebie i podziel się w komentarzu. A jeżeli podobał Ci się ten filmik, polub go. A i koniecznie subskrybuj mój kanał na YouTube. Ready, set, go!